A wiecie, gdzie były jeszcze kiedyś takie dziwne dźwięki? Puszczę wam. Takie dziwne odgłosy. <clears throat> Kurde, chyba tego nie znajdę. Serio. Dobra, nie znalazłem tego, ale to też jest dziwny odgłos.
Przyłapał guzik na robieniu sobie anal.
<laughs> Ale jaja. O, chyba może znajdę. O, jest, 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 jest. O, o to mi dziwne odgłosy chodziło. Patrzcie, też takie dziwne odgłosy.
Słyszycie to?
Co to?
Coś pierdzi.
Słyszycie to?
Ja słyszę.
Chyba boiler zaraz wybuchnie. Co to jest?
<laughs> Dobra. <clears throat> To serio był u niego taki dźwięk? No. Kolega mu powiedział, że to jest jakiś tam mod do GTA czy coś, to jakiś taki wirus był, taki nieszkodliwy, że tylko cały czas taki dźwięk był dziwny w komputerze. I Dawid się pyta, słyszycie to? Co to? <laughs> I się wystraszył i wyłączył komputer, i się rozłączył.